Dobra, jesteśmy Mhm.
Prezenterka gotowa? No to jedziemy.
3, 2, 1, poszło.
Wtorek, 21 listopada, dzień dobry, Natalia Ostrowska. Zapraszam na przegląd informacji.
Słuchaj, zawsze jak zaczynasz, to się uśmiechnij.
Musisz zrozumieć siebie samą i wiedzieć, co zrobić, żeby się nie mylić.
Co się tam bawi?
Uczyła się Pani na pamięć tego tekstu, czy po prostu szyła Pani z głowy?
W stolicy Peru Limie, a nie w stolicy Limy Peru. Jesteś taki jak każdy inny człowiek, który ma prawo się pomylić.
Shut up and sit down.
Warszawa odwiedza rocznie prawie 21 milionów turystów. 3 miliony z nich to turyści zagraniczni.
Wiecie, co to znaczy zacięta setka?
Bardzo trudno się to przecinało.
Materiału informacyjnego, proszę Państwa, nie wprowadzamy muzyki. Musi być naprawdę bardzo mocno uzasadniona sytuacja. Co było największym zaskoczeniem?
Mi chyba właśnie najwięcej frajdy sprawił ten moduł operatorski.
Warszawa jest piękna.
Niepowtarzalny.
Siła braw mówi wszystko, Pani Paulino.
Wydało mi się, że jest inna kamera.
Dla studentów po kierunkach humanistycznych.
Zero kontaktu.
Ale nie wiemy, o co chodzi, tak?
Nie.
Rasowy przyszły dziennikarz.
Jakubie, jak oceniasz kondycję Realu Madryt przed meczem z Liverpoolem?
Zróbcie to teraz. Tak jak to łapy.
W studiu jest z nami Jakub Kazula, który przedstawi najważniejsze wydarzenia. Jak oceniasz kondycję Realu Madryt i Arsenalu przed finałowym meczem?
Liverpoolu!
Jakiego Arsenalu?
Jeszcze raz.
Liverpoolu. Liverpoolu! Powtórz!
Nie wiem, co mam dalej powiedzieć, jak mam to zakończyć, bo w pamięci mówię. Poczekajcie jeszcze raz.
To przejście. Tak, czy oni sobie we dwójkę gadają, rozumiesz?
W zapisie.
To podziękuj.
Wam tam nie za dobrze jest?
Już możesz dziękować.
Dziękujemy Państwu za uwagę. To był program Student News, a na następny serwis zapraszamy już za rok. Weroniko, jakie są perspektywy zatrudnienia dla studentów po kierunkach humanistycznych?
Pod Camp Nou był nasz wysłannik Jakub Komicz. Jakubie... O Jezu, miał być dzień dobry, Jakub.
Na dachu Biblioteki Uniwersyteckiej jest Martyna Kizio.